Jak sprzedawać swoje prace?
Jak zorganizować wystawę?
A co z księgowością i umowami?
Słyszymy te pytania od artystów od lat. Dlatego właśnie nagrywamy dla Was kurs wideo.
Właśnie pracujemy nad kompleksowym szkoleniem dla Ciebie. Każdy moduł to konkretna wiedza praktyczna ze wskazówkami, które możesz wdrożyć od razu.
Kurs powstaje w oparciu o nasze wieloletnie doświadczenia w branży artystycznej oraz marketingu i reklamy. Ten kurs to sprawdzone metody, które działają na rynku sztuki.
Dowiesz się dzięki niemu, jak zbudować markę artystyczną,
Gdzie są Twoi potencjalni klienci i jak skutecznie sprzedawać?
jak przygotować portfolio i współpracować z galeriami.
Jak skutecznie poradzić sobie z kwestiami formalno-prawnymi?
Chcesz dowiedzieć się pierwsza o premierze? Zapisz się na newsletter. Link znajdziesz w bio.
A Ty, jakie masz największe wyzwania przy promowaniu Twojej sztuki? Daj znać w komentarzu, a my postaramy się to uwzględnić w kursie.